Tak, panowie starają się obierać tak, żeby jednak obierki same znalazły się na tacy, a nie połowa jajka. Przypominam, że należy grać fair play.
Pani Agnieszko, ale ja tutaj widzę, że nasi koledzy yy, chyba jedzą razem ze skorupkami.
No cóż, życzymy smacznego, smacznego panom. Tak, woda poszła w ruch, piją, piją.
Mamy już pół minuty za sobą. Jak widać, wody poszły w ruch, czyli jednak jakaś część tutaj strawy zatkała się w przełyku.
Ale
Kochani, dopingujemy naszym zawodnikom, oczywiście brawami. Dwa, jeden, stop! Kochani, czyżbyśmy mieli miejsce ex aequo? Ale spójrzmy.
no to teraz uwaga, dwóch zawodników.
Pani Agnieszko, proszę sprawdzić, proszę zobaczyć.
A, no niestety, tu jest jedno jajeczko pełne, odłożone. Także mamy nowego mistrza, proszę Państwa, który pochłonął dziesięć jajek gotowanych na twardo w ciągu trzech minut.
Kochani, jestem pod ogromnym wrażeniem, co kolega może nam powiedzieć teraz na ten temat. Jak widać, jeszcze strawa utknęła mu w gardle. Dlatego proszę kolego, zapij. Jak masz na imię? Dawid. Dawid, gratulacje. Naprawdę wielkie gratulacje. Pani Agnieszko, oczywiście dla naszych finalistów mamy nagrody.
Tak jest, nagrody mamy i wtedy dziękujemy.
Dziękujemy Ci bardzo, Dawidzie. Jak widać, te jajka jednak mogą komuś zaszkodzić.